A w Panoramie teraz o sygnale pulsacyjnym. To mało inwazyjna metoda, która wspomaga leczenie kontuzji, uszkodzeń stawów i osteoporozy. Twórcy terapii przekonują, że zmniejsza ból i poprawia sprawność stawów. Traumatolodzy przestrzegają, by nie stosować jej zamiast leczenia przy poważniejszych urazach. W Częstochowie powstał właśnie ośrodek leczenia tą mało znaną w Polsce metodą. Małgorzata Wiśniewska.
Wypełnia złamanie.
To terapia przy użyciu pola elektromagnetycznego, które oddziaływuje na uszkodzone stawy lub kości. Od trzydziestu lat jej skuteczność jest potwierdzona w Stanach, Kanadzie i w Niemczech. Jak mówi jej twórca, wykorzystuje naturalne możliwości organizmu. Pole elektromagnetyczne pobudza regenerację komórek i tkanek.
The basic physiological problem is that the cartilage is worn or, da- or damaged for different reasons.
Największym problemem chorób narządu ruchu jest zanik lub ubytek chrząstki. Ta metoda stymuluje między innymi wzrost chrząstki.
Pan Krzysztof korzystał z terapii niedawno, kiedy bolały go nogi źle złożone po złamaniu. Teraz przechodzi ponowną kurację przy naciągniętych ścięgnach pod kolanem.
Miałem takie uczucie, jakby to kolano było ściągnięte jakąś taką y, taśmą, opaską silnie. A teraz już to powoli przechodzi.
Lekarze wskazują na przeciwbólowe działanie urządzenia. Pani Danucie, której dokuczał ból stawu biodrowego, łatwiej już się poruszać.
W tej chwili już od pośladka mi nie promieniuje, tylko od mniej więcej kolana do stopy, już, już mniej, tak jakby wychodził dołem po prostu ten ból.
Według traumatologów przy większych uszkodzeniach nic jednak nie zastąpi leczenia operacyjnego czy przeszczepów chrząstki.
Traktować to przy mniejszym stopniu zaawansowania uszkodzenia chrząstki, a nie alternatywę do dużych uszkodzeń chrząstki, dlatego że jeżeli się odwlecze czasami leczenie operacyjne, to potem to już tylko zostaje nam proteza.
Leczenie stawów należy do najtrudniejszych w medycynie, stąd tak intensywne poszukiwania skutecznej metody. Ta jest bezbolesna, nie szkodzi i, jak przyznają pacjenci, poprawia sprawność. Małgorzata Wiśniewska, Panorama.